Witam wszystkich Państwa na dzisiejszej konferencji prasowej. Konferencję prasową zwołałem w tym celu, aby poinformować Państwa, naszych mieszkańców o tym, że uchwała Rady Miejskiej w Wasilkowie o nieudzieleniu mi absolutorium została uchylona przez Kolegium Regional- Regionalnej Izby Obrachunkowej. To, co chcę powiedzieć, że w mojej ocenie Rada Miejska w Wasilkowie, podejmując uchwałę o nieudzieleniu mi absolutorium, nie kierowała się argumentami formalno-prawnymi, czyli argumentami, którymi kierować się powinna. Natomiast w mojej ocenie kierowała się kwestiami persona- personalnymi, e, niechęcią, uważam, do mojej osoby, e, a także rzeczami, no, które nie powinny e, na ocenę mojej merytorycznej pracy wpływać. I to, co mnie również niepokoi, że w działania Rady Miejskiej w mojej ocenie wkrada się wielka polityka. W tym miejscu myślę, że to też jest właściwy czas, aby powiedzieć o tym, jak ta praca Rady Miejskiej w Wasilkowie wygląda. W ostatnich miesiącach sesje Rady Miejskiej czy komisje trwają do późnych godzin nocnych, niejednokrotnie nawet do drugiej trzydzieści nad ranem. Uważam, że marnujemy czas na niepotrzebne kłótnie, udowadnianie sobie racji, konflikty personalne, zamiast skupić się na szukaniu dobrych rozwiązań, które przyniosą wymierne korzyści mieszkańcom. No i dochodzimy też do sytuacji, uważam, niepotrzebnej, w której z Radą Miejską musimy się wzajemnie ciągać po sądach i kolegiach. Dlatego ja pragnę wystosować tutaj apel do radnych Rady Miejskiej, aby w czasie rady, w czasie pracy Rady Miejskiej kierowali się przede wszystkim dobrem mieszkańców i powstrzymali się tutaj od, od prywatnych interesów. Jednocześnie pragnę też powiedzieć o tym, że w pracach Rady Miejskiej dostrzegam, co mnie również niepokoi, jako burmistrza, jako mieszkańca dostrzegam duży chaos. Obserwuję to, że uchwały Rady Miejskiej niejednokrotnie są przedkładane w dniu sesji, często są nieprzygotowane, nieskonsultowane, niesprawdzone pod kątem formalno-prawnym. Te sesje trwają, tak jak wspomniałem, bardzo długo. No i warto sobie w tym, w tym kontekście postawić, jaki jest tego cel. W mojej ocenie cel jest taki, żeby utrudnić pracę mi burmistrzowi, utrudnić pracę urzędnikom. Tego pragnę wystosować apel Do przewodniczącego Rady Miejskiej, a także do radnych, których prowadzi, dla których jest, jest pewnym punktem odniesienia, dla których też wskazuje standardy. Mam na myśli radnych Prawa i Sprawiedliwości, a także tych radnych zasiadających we władzach wspólnoty mieszkaniowej, abyśmy współpracowali na rzecz dobra mieszkańców, a jeśli ze względu na ich stosunek do mnie nie jest to możliwe, to przynajmniej proszę, aby w imię uprzykrzania życia mi, burmistrzowi, powstrzymali się od działań, które będą wymierzone w mieszkańców gminy Wasilków.
Panie burmistrzu, tak uważnie pana słuchałem i na samym początku wydaje mi się, że yy, użył pan niewłaściwego sformułowania. Yy, proszę mnie naprostować w razie co, bo radni głosowali nad uchwałą o udzieleniu absolutorium. I nie zagłosowali za, ale nie była to uchwała o nieudzieleniu absolutorium, tak jak pan burmistrz powiedział.
Znaczy podpisana została przez przewodniczącego Rady Miejskiej uchwała o nieudzieleniu absolutorium mi jako burmistrzowi Wasilkowa i tak naprawdę dokonując tej oceny formalno-prawnej, gdzie no tak naprawdę żadnych zastrzeżeń formalno-prawnych do, do naszej pracy, do sprawozdawczości jako takich nie było, radni powinni tę uchwałę przyjąć.
Znaczy, przepra- przepraszam, naj, bo najmocniej, bo ten sam temat.
Czyli powinni głosować za przyjęciem.
Powinni głosować za przyjęciem, ale jednak większość, nie było większości ani za, ani przeciw. Większość jednak, nie, był, wymagana była większość kwalifikowana, ale nadal nie, na obrady sesji nie była wniesiona uchwała o nieudzieleniu absolutorium, a to jest inny akt prawny od uchwały o udzieleniu absolutorium.
Przez przewodniczącego
Po prostu uchwała o udzieleniu absolutorium nie została przegłosowana. Nie było więcej głosów za, ale to nie była uchwała o nieudzieleniu.
Przez przewodniczącego Rady Miejskiej została podpisana uchwała o nieudzieleniu mi absolutorium i ta uchwała została przez Kolegium Regionalnej Izby Obrachunkowej uchylona.
Panie burmistrzu, a jakie będą dalsze skutki unieważnienia tej uchwały przez R I O? Co będzie dalej z tą sprawą?
Czy konsekwencje tej uchwały są takie, jakby, jakby jej nie było i jakby ta cała procedura no jest, jest taka, że można w mojej ocenie to tak traktować, jakby absolutorium zostało finalnie udzielone.
Natomiast nie dokonała tego Rada Miejska, tylko Kolegium Regionalnej Izby Obrachunkowej.
Chciałbym jeszcze zapytać, bo pan wiceprzewodniczący Krakowiecki podczas tej sesji absolutoryjnej e, mówił, że na początku miał pan za sobą e, dwunastu radnych, e, a teraz e, radni są podzieleni i wszyscy na tym tracą. E, Z czego pana zdaniem wynika ten e, brak e, porozumienia w Radzie Miejskiej, który no, na początku kadencji jednak był chyba?
Mhm. Faktycznie na początku była tutaj współpraca jedenastu radnych ze mną jako z burmistrzem Wasilkowa i myślę, że te pytanie w dużej mierze trzeba kierować do radnych, co spowodowało, jakie, jakie animozje, jakie interesy, że, że no, ta większość została zmieniona.